Dobry, wtorek, 9:30, kawa z fundraiserem, Ania Anioł, witam Was bardzo, bardzo ciepło. I o dziwo słonecznie, właśnie wyszło słońce, może mnie nie będzie razić w oczy. Nie będzie długo, bo dzisiaj widzimy się dwa razy. Słuchajcie, jest taka akcja, że Facebook zaproponował nowy panel do transmisji na żywo, w związku z tym nie wiem, co się będzie działo. Jakby co, to od razu mówię, jesteśmy też na Instagramie, oczywiście na Armigerze, bardzo, bardzo serdecznie Was też tu zapraszam. Szukam komentarzy, <laughs> szukam komentarzy, bo teraz w zupełnie nowym miejscu mam komentarze, tu się muszę... Okej. Jakieś tu są powiadomienia, których do tej pory nie było, jakieś nowe <laughs> rzeczy. Będziecie musieli mi to wybaczyć, jeżeli coś tu się dziwnego wydarzy. W każdym razie jesteśmy. Dajcie mi znać w komentarzach w ogóle, czy my się widzimy i słyszymy na fejsiku szczególnie, ale na Instagramie też, bo to jest dziwne i oczywiście <laughs> to się musiało tak wydarzyć, że to jest dzisiaj coś nowego mi tu wyskoczyło. No, damy radę, damy radę. Magda jest, bardzo się cieszę, super. Dawaj znać, czy wszystko mi tutaj działa. Jakby co, przypominam, jesteśmy też na Instagramie. Co w kubeczkach, kochani, co w kubeczkach? U mnie dzisiaj czarna z cukrem dla odmiany, więc dajcie znać, co tam w kubeczkach i dzisiaj sobie porozmawiamy troszkę, naprawdę niedługo, naprawdę niedługo, o trzech błędach w zbiórkach pieniędzy. Tych błędów oczywiście można popełniać bardzo dużo, właściwie nikt nie jest nieomylny. Wiele rzeczy, które uważamy w ogóle za błędy, to nie są błędy, tylko zbieranie doświadczenia, <laughs> więc na spokojnie. Ale dzisiaj o takich trzech dość popularnych, ale niekoniecznie związanych z komunikacją, na których ostatnio bardzo często się skupiam. Bo jeśli chodzi o komunikację, no to na Wasze komunikacyjne rzeczy, jak pisać, jak tworzyć treści i jak zbierać pieniądze treściami, tekstami, to będziecie mieć książkę, o czym wiecie. A dzisiaj o trzech błędach w zbiórkach. Patrzę, widzę komentarze na fejsie. Dobrze jest. <laughs> Mikołaj odpowiada na pytanie, co w kubeczku. Gin z tonikiem to to nie jest. Także życie jest ciężkie, Mikołaj, zwłaszcza rano. Madzia widzi, słyszy, super. Asia pisze, że wreszcie może na chwilkę wpaść. Bardzo się cieszę. Ekstra, ekstra. Super.
W kubeczku kawa u Asi, drugiej Asi. Cieszę się bardzo. Fundacja Prosper, jest słoneczko w Rzeszowie, na zewnątrz i wewnątrz, mega się cieszę. Słuchajcie, chyba nawet coś będzie z tego <laughs> live'a na fejsie. Bardzo się cieszę. Bardzo fajnie, że jesteście, ale jeszcze nie wiem, gdzie na tym Facebooku mogę zobaczyć, ile Was jest. Ale to nieważne. To nieważne, ważne, że jesteście. Pamiętajcie, że zawsze możecie udostępniać nasze live'y, nasze spotkania. Niech sobie inni obejrzą. Wiem, że nadrabiacie potem i to jest takie bardzo, bardzo przyjemne dla nas, że nawet jak nie możecie być rano, to potem dostaję wiadomości, obejrzałam, albo jakieś nowe komentarze się pojawiają wieczorem, czy w kolejnych dniach, to jest super. Także bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Wiem, że zeszłoroczny live w jednej organizacji rzeczywiście dodał ducha. Zadałam trochę pytań o misję i swoje miejsce w organizacji. Oczywiście zapraszam do obejrzenia, jeśli kogoś nie było, albo do przypomnienia sobie po prostu. No to, więc no wiem, że Wam te live'y też pomagają w różnym aspekcie i w takim stricte fundraisingowym, ale też takim misyjnym, coś, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Prospe melduje, że na fejsie wyświetla się 13 <laughs> osób, dzięki, można na Was zawsze liczyć. Super, gdzieś tu faktycznie jest. No, dobra, jedziemy. Może Wy macie jakieś błędy, które ostatnio popełniliście. Ja wiem, że o błędach się trudniej mówi niż o sukcesach, ale o sukcesach też sobie kiedyś pogadamy. Natomiast może coś macie, jakieś takie wydarzenie, które Wam w ostatnich Waszych zbiórkach albo w ogóle w takim kontakcie z darczyńcami, czy w Waszej takiej pracy biurowej, fundraisingowej, coś takiego, co stwierdziliście, że nie, no to był błąd, to trzeba robić inaczej, to musimy zrobić inaczej. Czy macie coś takiego z jakiegoś ostatniego czasu, albo w ogóle Wam się przypomina? Ja tu jeszcze zerkam w komentarze, witam Monikę bardzo ciepło. Szczepan Yerbę ma, oczywiście, bardzo się cieszę. Ekstra. Od razu przypominam, że dzisiaj o 20 widzimy się na webinarze. I ja zakładam, że wszyscy, którzy są teraz na live, to się już zapisali, ale gdybyście się nie zapisali, to oczywiście Ela zaraz Wam wrzuci w komentarzach na fejsie link do zapisu na ten webinar. Oczywiście na Instagramie wszystko w bio, także znajdziecie. I widzimy się o 20. Będzie inaczej niż zwykle, bo prowadzimy ten webinar we dwie z Martą Łysek. Z Martą napisałyśmy książkę Jak pisać, żeby zbierać pieniądze. No i trochę o tym będzie. No i o podobnym tytule jest webinar Jak pisać, żeby zbierać pieniądze. Właśnie tak będzie brzmiał nasz webinar. Tytuł webinaru, w treści oczywiście merytoryka, konkretne rzeczy, ale nie całą książkę, bo się nie da całej książki w webinar włożyć, a książka ma Wam pomóc pisać, więc no, to książka będzie pomagać. Ale dzisiaj było przykazanie nie mówić o książce, więc przestaję w tym momencie. Bądźcie na webinarze, będzie ekstra. A teraz, o, jeszcze komentarze się pojawiają. Cieszę się bardzo. Asia pisze.
U mnie błąd to niezaplanowanie komunikacji zbiórki na kilka miesięcy, ale tylko na kilka tygodni. O tak, to jest takie fajne i takie częste, <laughs> że planujemy sobie, że najpierw wypstrykamy się ze wszystkich pomysłów, które mamy i potem, a jakoś pójdzie, nie? No i potem nie idzie, bośmy utknęli, bo się wypstrykaliśmy z pomysłów i nie wiemy, co dalej. I rzeczywiście na parę tygodni nie jest ciężko zaplanować komunikację i w ogóle plan zbiórki, ale już na parę miesięcy jest to duże wyzwanie i to jest ten moment, kiedy rzeczywiście musimy siąść, poszukać nowych możliwości, poszukać nowych pomysłów, zastanowić, co możemy jeszcze opowiedzieć, gdzie możemy, jakich jeszcze narzędzi fundraisingowych możemy użyć. To rzeczywiście tak i tak jest. Też mam takie doświadczenie, że się wypstrykałam, z tym, że po paru miesiącach, akurat nie po paru tygodniach i już po prostu nie wiedziałam, co dalej. Tak, myślę, że wielu fundraiserów <laughs> przez to przeszło. Dzięki, Asiu, za to i rzeczywiście warto zwracać na to uwagę. Kogo tu jeszcze mamy? Kogoś tu jeszcze mamy? Agnieszko, witamy Cię bardzo, bardzo ciepło. Pierwszy raz, mega się cieszę. Zielona herbata w kubeczku, pysznie, bardzo lubię. Bardzo, bardzo się cieszę. I bierz, czerp, przyjdź na webinar i na wszystkie inne nasze tutaj zaproszenia przyjmuj i bądź z nami. Mikołaj pyta, to są zrzutki, które trwają dłużej niż kilka tygodni? Tak, oczywiście, znaczy myślę, że tutaj jest podstawowe, że co rozumiemy pod słowem zrzutki, bo mogą być zbiórki, które będą trwały 4 tygodnie, mogą być duże kampanie, które trwają pół roku, półtora roku, no bo jak pewnie Mikołaj wiesz, też pomagamy przy takich akcjach, szczególnie budowlanych, no nie? Więc jeżeli ktoś zbiera kilkadziesiąt tysięcy, to nie wszyscy mają taką bazę, że wyślą jeden mailing i mają 20 tysięcy. Wiem, że Ty masz taką fajną bazę i bo pisałeś nam gdzieś o tym w komentarzach. Natomiast wiele organizacji, do których my wchodzimy na początku, to są małe organizacje, albo tych darczyńców jest zero, albo jakaś taka nieduża liczba, w związku z tym rzeczywiście to trwa i cała zbiórka głównie koncentruje się na tym, żeby pozyskać nowych i dopiero potem ich obsłużyć. I to jest bardzo częsta rzecz, której uczymy dla organizacji, które zaczynają fundraising, żeby ich właśnie wszystkich, zatrzymać. Zuza błąd opisuje. Za szybko się przypomniałam. Ktoś zadeklarował wpłatę, a ja następnego dnia mu się przypomniałam, bo myślałam, że minęły <laughs> 3 dni. Zuza, masz jakieś inne <laughs> poczucie czasu? Okej, ale skąd wiesz, że to był błąd, że za szybko oberwało Ci się? Skąd wiesz, że to był błąd? Ktoś Ci powiedział, że to nie tak? Na czym to dokładnie polega. I rzeczywiście, tak jak tutaj Ela pisze w komentarzu, to kwestia wyczucia. To kwestia wyczucia. Możemy się też umówić z kimś, prawda? Kiedy możemy znowu o tym porozmawiać, kiedy możemy wrócić do rozmowy. Także to jest coś takiego. Szczepan odpowiada Mikołajowi, moja najdłuższa kampania zbiórkowa trwa 10. rok. Jak się zbiera wiele milionów na wielkie budowy, na wielkie przedsięwzięcia, to rzeczywiście tak to wygląda. No i to jest sztuka, nie? Z jednej strony mamy już wielką bazę darczyńców, których możemy poprosić o wpłaty i o stałe wspieranie, a z drugiej strony cały czas musimy budować tą społeczność, odkrywać karty na nowo i mieć świeże pomysły, więc to tak też jest. Okej, Zuza odpowiada, ta osoba powiedziała, że to było natarczywe. Rozumiem, rozumiem. Jak się zaplątałaś w czasie, to wcale się nie dziwię. Jakie jeszcze macie błędy? Już nam się tutaj coś pojawiło. Ja mam swoje trzy. Jeśli chodzi o zbiórki, takie właśnie zbiórki, takie, co sobie je określamy w czasie, nie takie, wiecie, że mamy na stronie internetowej wpłacie na cele statutowe, no to właśnie problem jest taki, że zbieramy na zbyt ogólnie, że ten cel jest opisany zbyt ogólnie, że próbujemy zrobić taką określoną w czasie zbiórkę na cele statutowe. To nie będzie dobrze działać, bo na cele statutowe, czyli na wszystkie koszty, jakie macie tak naprawdę, będą wpłacać ci, którzy Wam najbardziej wierzą. No więc trzeba już mieć takie grono bardzo zaufanych ludzi i ludzi, którzy Wam wierzą, żeby ich o coś takiego prosić. No więc jak prowadzimy jakąś zbiórkę taką określoną w czasie, no to musimy to opisać konkretniej. Opowiedzieć o tym celu, przedstawić historię, pokazać efekt, jaki osiągniecie razem z darczyńcami. Pamiętamy o tym, razem z darczyńcami, że to jest też ich sukces. I że właśnie zbyt ogólnie, nie? Zbyt ogólnie mówimy, tak enigmatycznie, a jeszcze byśmy chcieli na księgową, a jeszcze na zajęcia dla dzieciaków, a jeszcze na dojazdy, a jeszcze na rehabilitację, a jeszcze na coś tam. I takie w sumie wychodzi nie wiadomo co. I dziwimy się, że mimo, że zbieramy 20 tysięcy, to nie jest duża kwota. To, chociaż oczywiście dla początkujących fundraiserów to może być duża kwota, to zupełnie rozumiem, no to jednak nie zbieramy tego, nie? Bo po prostu nie wiemy, na co zbieramy, chcielibyśmy na wszystko, tak się nie da. Więc no to jest taka bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby sobie o tym pamiętać, żeby sobie określić spokojnie cel, precyzyjnie, konkretnie, opowiedzieć go z każdej strony, z każdej perspektywy w różny sposób. Był o tym webinar, mówiłam, był taki webinar 7 błędów w zbiórkach pieniędzy i 21 rozwiązań. Na każdy błąd podałam 3 różne pomysły, inspiracje, przykłady, jak możemy to zrobić inaczej. Ja bardzo serdecznie Was zapraszam do tego webinaru. On jest oczywiście u nas na Bazarku Armigera, czyli w naszym sklepie. Ela na pewno zaraz wrzuci link, się nie martwcie.
Więc i tam też o tym mówiłam trochę więcej. No właśnie to zbyt ogólne takie mówienie i to widać bardzo i że to po prostu nie działa, jeśli wchodzi na portale takie zbiórkowe, no to takie zbiórki zbieramy na wszystko. Nie, nie, nie będzie działać. Marzena nam tutaj podpowiada w kontekście tego, co napisała Zuza, tego błędu, że zbyt natarczywie przypominała się o wpłaty, z prośbą o wpłatę. Marzena pisze tak: co do przypominania, wiecie już, że jestem świrem Excelowym. Wiecie. <laughs> Otóż to też miałam w tabelce i wpisałam sobie daty, kiedy pisałam i kiedy się przypomni, czyli kiedy pisałam do osoby, którą proszę o wpłatę i kiedy się przypomni za jakiś czas. I Marzena jest po prostu naszym guru tabelkowym. Nie widziałam tak pięknych tabelek, jeśli chodzi o przebieg zbiórki, jak to, co zrobiła Marzena. No to jest po prostu cudowne, cudowne i można sobie zajrzeć właśnie, co działa, którędy działa, jak działa i w ogóle, i właśnie kiedy, w który dzień, z jakiego powodu, kiedy się przypomnieć. No to cudo, cudo, po prostu Excele Marzeny to po prostu są złoto, złoto. Tak, tutaj Ela też kochamy to <laughs> do Marzeny, tak, bo po prostu Ela też kocha tabelki, Ela nam też funduje tabelki, mamy kilka takich ulubionych formularzy. To też Wam polecamy takie rzeczy, bo fajnie, fajnie to widać. Fajnie widać i nie zapominamy, nie? Dobra, to mamy taki błąd, że zbyt ogólnie mówimy o celu. Co u Was jeszcze, jakie Wam się błędy przypominają w różnym aspekcie, i komunikacyjnym, i relacyjnym, i takim zapleczowym właśnie, jakieś tabelki, jakieś bazy, jakieś tego typu rzeczy. Na przykład ktoś sobie nie wpisał czegoś w bazie, nie? Darczyńców, albo w ogóle nie prowadzi bazy. Nawet w Excelu. Więc i to jest największy błąd ever, o którym miałam, nie, znaczy jakoś nie planowałam powiedzieć, ale tak, to musicie wiedzieć, ilu macie darczyńców i dlaczego ich macie i skąd oni przyszli i na co wpłacali. Także może o bazie jakiegoś live'a zrobimy, albo webinar, albo coś. Jak zbierać dane? Jakie dane? Fajne, nie? No. E-book jest trochę o danych i o analizie danych darczyńców i wyciąganiu wniosków właśnie ze swoich tabelek. Polecam bardzo, bardzo. Dobra, czekam na Wasze kolejne błędy, a ja podrzucam mój, a mianowicie, i to mi się kojarzy z Zuzą, bo Zuza też nam kiedyś o tym mówiła, że zakładasz, kto wpłaci, a kto nie wpłaci. Czyli prosisz tych, którzy wydają Ci się, że wpłacą pieniądze.
A nie prosisz tych, gdzie wydaje Ci się, że nie wpłacą. Może się okazać, że jest dokładnie odwrotnie i właściwie chyba każdy fundraiser ma takie doświadczenie, że go ludzie zaskakują w obie strony, to znaczy nie otrzymują wsparcia od ludzi, po których by się spodziewali, tak, oni nas znają, oni się z nami przyjaźnią i na pewno nam pomogą, a równocześnie mają takie zdziwienie, ale dlaczego oni wpłacili, skąd oni się wzięli, ja ich znam i w ogóle w życiu bym nie pomyślała, że oni mogą wpłacić. Ja mam takie doświadczenie, mnóstwo osób ma takie doświadczenie, wiem, że Zuza ma, bo też nam kiedyś o tym pisała. I rzeczywiście to zakładanie powoduje, że ograniczamy ludzką hojność, a bardzo nie powinniśmy tego robić. My tworzymy jako fundraiserzy okoliczności do zrobienia czegoś dobrego. No to jak stwarzamy okoliczności do zrobienia czegoś dobrego, no to po prostu dajemy szansę każdemu człowiekowi, żeby się wykazał swoją dobroczynnością, więc nie ograniczamy ludzkiej hojności, prawda? Więc takie przyjmowanie założeń, oczywiście to jest taka wewnętrzna walka ze swoimi myślami, że z naszym nastawieniem i to jest proces, w którym jesteśmy chyba cały czas, tak myślę. Natomiast no, warto z tym powalczyć, bo to rzeczywiście daje nam więcej możliwości, więcej przyjaciół i po prostu ludziom daje coś dobrego. Po prostu oni sami decydują, czy chcą w tym wziąć udział, czy nie. Natomiast musimy pamiętać o czymś takim, że żeby docierać z naszą zbiórką, z naszą akcją do tych, którzy się będą przejmować tymi samymi rzeczami, co ja. Czyli musimy sobie określić wartości. To znaczy wokół czego się gromadzimy, czyli właśnie nasza wartość i w związku z tym będą wpłacać ludzie, dla których ta sama rzecz, ta sama wartość będzie istotna. Więc to jest bardzo ważne. No i w ogóle musimy sobie określić naszą personę, nie? Czy osobę, jak sobie wyobrażamy naszego darczyńcę. No i w tym pomagają oczywiście nasze małe narzędzia, narzędzia fundraisera, plan kampanii fundraisingowej i brief komunikacyjny. Właśnie one tam są punkty, które Wam pomogą stworzyć taką personę, takiego człowieka i opisać takie wartości, które pomogą Wam dotrzeć tam, gdzie trzeba dotrzeć. Czyli z jednej strony nie zamykamy swojej głowy na możliwości wpłacania przez różne osoby, natomiast wiemy, że jeżeli dla nas ważne jest, no nie wiem co, no nie wiem, no tak na przykład wsparcie mam w ciąży, no to, że będziemy szukać osób, dla których to też jest ważne, żeby one były bezpieczne na przykład w okresie zagrożonej ciąży, na przykład. Więc i to jest ta wartość, którą sobie musimy opisać, no nie? No i w briefie macie takie możliwości po prostu wykorzystać, jak o to opisać i jak docierać, z jakim komunikatem docierać do kolejnych osób, dla których to też jest ważne. Więc Nie zamykamy się, a jednocześnie pracujemy na tym, żeby jak najprecyzyjniej opisać naszego darczyńcę, naszą personę i iść w takie miejsca, gdzie ten człowiek jest. To jest dokumentem, przez to przeprowadzają. Nie live o personach dzisiaj, ale tak zwracam Waszą uwagę na to, żeby sobie to opisać i żeby równocześnie mieć głowę otwartą. Mikołaj pisze, ja miałem zbiórkę, która zakończyła się sukcesem i to był błąd, bo finalnie okazało się, że środki są niepotrzebne na cel zbiórki. Tak więc warto przemyśleć, czy na pewno to jest ten cel. Zgadzam się, zawsze warto 70 tysięcy razy zastanowić się, czy to jest ten cel, bo jesteście odpowiedzialni przed darczyńcami. To nie jest tak, że jak oni wpłacili na ten cel, to sobie można lekką ręką przesunąć na cokolwiek innego. Bo jeżeli mówimy, że zbieramy na to, no to zbieramy na to, na tą konkretną rzecz, na ten konkretne przedsięwzięcie. No i to jest rzeczywiście bardzo ważne, żeby mieć pewność, na co, ile, dlaczego tyle. Ostatnio widziałam jakąś zbiórkę związaną z przyrodą, nie pamiętam szczegółów, nie jest to istotne. Wyglądało na to, że cel opisany zbiórki finansowy jest mocno zawyżony, nie? I tam pojawiły się w komentarzach pytania, dlaczego tyle, nie? Skąd taka kwota? Więc no to jest ważne, żeby sobie takie rzeczy dokładnie zaplanować i rzeczywiście przemyśleć. Tak jak Mikołaj pisze, przemyśleć, czy to na pewno jest ten cel i kwotowy, i taki po prostu, wiecie, fizyczny, ten, co chcecie zrobić. Jakie macie inne jeszcze, jakie swoje jakieś błędy, niedociągnięcia, jakieś wnioski, jakieś typu rzeczy, oczywiście to piszcie, piszcie. Instagram również zapraszamy do dyskusji. Mamy tutaj parę organizacji, bardzo się cieszę. No i trzecia rzecz, którą lubię powtarzać i gdzie czasem toczymy ostre boje z różnymi organizacjami, bo słyszę, że myśmy puścili kampanię reklamową na Facebooku i ona nie konwertuje. No i nie będzie konwertować. Sama reklama, samo wrzucanie linków nie będzie zbierać pieniędzy. I nie będzie fundraisingiem w takim sensie, jakim my sobie tu rozmawiamy, że mamy relacje, że nam zależy na relacjach. Oczywiście my wykorzystujemy różne narzędzia i wykorzystujemy media społecznościowe i korzystamy z reklam. To nie chodzi o to, że teraz nie możecie puszczać reklam ze swoją zbiórką, absolutnie nie. Natomiast z takim nastawieniem, że to jest jakiś wstęp, to jest zasianie ludziom, że robimy coś takiego, że istnieje coś takiego. I dopiero oni muszą tam wejść dalej, a wy musicie do nich dalej dotrzeć i poszukać ich i dopiero ich zapytać, poprosić o zaangażowanie, poprosić o wpłaty. Więc no, to nie jest tak, że jeżeli zainwestujemy kupę kasy w reklamy, to nam się to zwróci na naszym liczniku 2, 3, 4, 50 razy, nie? Tak samo billboardy. Mam zaprzyjaźnioną organizację, która mówi, że dostali kilka billboardów w wielkim mieście i <laughs> oczywiście nic z tego nie wynikło, po prostu Żadna wpłata nie przyszła z tego, no bo po prostu po pierwsze to by trzeba pół miasta zabillboardować, żeby dotarło do świadomości, no po drugie, no naprawdę to nie jest narzędzie, które jest bardzo skuteczne przy takich organizacjach, dla większości, dla miażdżącej większości organizacji, tylko dlatego, że po prostu nie mamy tak ogromnych zasięgów i nie jesteśmy rozpoznawalni. Takich rozpoznawalnych organizacji jest ile w Polsce? Kilkanaście, może kilkadziesiąt. Takie, że po prostu a tak słyszałam, znamy, bo widzieliśmy w telewizji, bo właśnie były billboardy w całym mieście, ale to są jakieś drogi, które dopiero którędy doszli do tego, że mogą, że to u nich zaczyna działać, ale to jest pewna skala, pewna marka i to nie jest dla wszystkich, to jest naprawdę dla zdecydowanej mniejszości. Po prostu zbieranie pieniędzy to jest budowanie relacji, proszę nie bezpośrednio, no nie? Liliana, o, to my miałyśmy taki problem, że na naszej grupie powstała spontaniczna zbiórka na odkupienie kilku rzeczy od osoby, która potrzebowała. Właścicielka tych rzeczy chciała tylko za te rzeczy, a dorzucających się chcieli, żeby całą nadwyżkę poszła na nią. Chyba nie do końca rozumiem, że w naszej grupie powstała spontaniczna zbiórka. Nadwyżka poszła na nią. Jeżeli darczyńca chce dać więcej, to może chcieć, a obdarowany może nie przyjąć. Znaczy, wiecie, to wszystko się rozbija o tą wolność. I to jest jakby kluczem do tego, co robimy. Natomiast nie do końca czuję chyba, albo coś sobie źle przeczytałam, <laughs> albo po prostu nie wyczułam, w czym był takie największe wyzwanie. Szczepan, kampania jest zauważona, tylko zauważona, gdy w jednej lokalizacji jest przynajmniej 200 wyklejonych billboardów. Okej, w jednej lokalizacji też pytanie, jak dużej lokalizacji, czy mówimy o Warszawie, czy mówimy o Przeworsku. Natomiast no, to musi być duży, intensywny komunikat, żeby była właśnie tak jak Szczepan mówi, zauważona. To nie znaczy, że będziemy mieć z tego wielkie pieniądze. I Ela nam dopowiada, trzeba odróżniać narzędzia do budowania wizerunku z narzędziami typowo fundraisingowymi. Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak. To się może zazębiać, nie? To jak z tymi społecznościówkami, to się może zazębiać. Bardzo wiele zależy od naszego nastawienia i od tego, co my dalej z tym zrobimy, bo jeżeli będziemy zakładać, że nam reklamy same zbiorą, to nam nie zbiorą pieniędzy. Nie ma takiej siły, żeby nam same reklamy zebrały, jeżeli my do tego nie włożymy naszej pracy fundraisingowej, relacyjnej, komunikacyjnej i każdej innej, o której Wam ciągle opowiadamy tu na warsztatach, w webinarach, w książkach i po prostu wszędzie. Więc no, to trzeba tutaj być bardzo, bardzo czujnym.
No i pamiętamy, że to za ludźmi idą pieniądze, no nie za ludźmi. Czyli to nie jest tak, że jak my wrzucimy właśnie te reklamy, te posty, te billboardy, to będziemy z tego pieniądze, tylko dopiero wtedy, kiedy my serca przekonamy, znaczy jakieś serca poczują, właściwie to jest tak, że jakieś serca ludzkie poczują, że to, co my robimy, jest ważne i oni chcą w tym uczestniczyć, to dopiero wtedy będziemy mieć szansę na to, że te pieniądze po prostu przyjdą i też przychodzą coraz większe i potem przychodzi biznes. Pamiętajmy o tym, że też to tak jest. Liliana dopowiada, tylko coś poszło nie tak w komunikacji i koniec końców z tego, że obdarowany nie chciał przyjąć więcej. Tłumaczyła się fundacja. A, rozumiem, czyli zebrane było więcej, a obdarowany nie chciał tego przyjąć, rozumiem. <laughs> Okej, czuję, rzeczywiście, no to są takie rzeczy, które... Myślę, że tutaj mogłoby być ustalone też na przykład próg finansowy, znaczy potrzebujemy zebrać, nie wiem, 5000 na wsparcie tej osoby, a każda nadwyżka pójdzie na coś. To też jest rozwiązanie komunikacyjne właśnie, tak, coś poszło nie tak w komunikacji, to myślę, że to jest ten klucz. Mikołaj, reklama, kampania działa również jako źródło przychodów, ale podlewana solidną ilością pieniędzy i to będzie dużo pieniędzy, ale to nie jest fundraising. Tak, no Mikołaj mówi właśnie, że trzeba bardzo dużo finansów włożyć w to, żeby reklamy się zwracały finansowo. Tak, może tak być. Nie wiem, czy to będzie działać, to znaczy to nie będzie działać też tak 1 do 1, to znaczy dla każdej organizacji, no bo jednak ludzie muszą rozpoznać, muszą się nauczyć, muszą poznać, nie? Jeżeli mamy budżet na finansowanie, czy na inwestowanie w reklamy, w budowanie naszej marki, w jakieś takie sensowne rzeczy, które będą ludziom przybliżać misję, to tak, to róbmy to. Oczywiście, że tak. Bardzo fajnie, skracamy sobie drogę. Natomiast my wiemy w zespole Armigera, że pracujemy w większości przypadków z organizacjami, które budżet na reklamę ma 0 złotych. A jak jest 0 złotych, no to jest 0 złotych. I po prostu nie będzie <laughs> więcej. Nikt tego po prostu nie wyczaruje, nie? Więc trzeba sobie radzić takimi rzeczami, które są po prostu budżetowo blisko zero. No i chyba się wyspecjalizowaliśmy już w takich <laughs> narzędziach, które pozwolą Wam w ten sposób zbierać pieniądze, budować zasięgi i tworzyć Waszą markę. I to się da też zrobić. To się da też zrobić. Przypominam o webinarze wieczornym. Przypominam, że się dzisiaj widzimy. Patrzcie, skończyłam prawie przed 10. Znaczy, jeszcze nie skończyłam, nie? Przypominam o webinarze. Będą niespodzianki. Będą niespodzianki, więc bardzo liczę na Waszą obecność. Niesamowicie dużo ludzi się zapisało na ten webinar. Nie wiem, o co chodzi, czy po prostu, znaczy tytuł dobry, nie? <laughs> Catchy. Ale poza tym, no to jest rzeczywiście bardzo dużo zapisanych osób. No, poszliśmy na rekord. I to taki rekord, że no, jest szał, jest szał. Naprawdę jesteśmy w szoku. Trochę nie <laughs> wiemy, jak się otrząsnąć. Ale bardzo czekamy na wszystkich oczywiście. Z Martą jesteśmy przygotowane do naszego spotkania. No i tak jak to w życiu oczywiście mogłybyśmy gadać bardzo długo.
Ja o fundraisingu, ona o pisaniu. No ale bardzo długo nie będzie, będzie standardowo około godziny, od 20 do 21. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Kto się nie zapisał, to się teraz jeszcze szybciutko, szybciutko zapisuje, podsyła znajomym, jak pisać, żeby zbierać pieniądze. I to jest to, że teksty pomagają nam zbierać pieniądze, nie odwalą za nas całej relacyjnej roboty. Oczywiście, ale one są nośnikiem naszych emocji, naszych historii. Dobra, miałam nie mówić o książce. Miałam nie <laughs> mówić o książce i o webinarze. Powiem Wam na webinarze, więc bądźcie wieczorem. W każdym razie wiem, że są tacy, którzy już chcą kupić <laughs> książkę. Dobrze, kochani, ponieważ jeszcze trochę rzeczy dzisiaj przed nami i u mnie, i u Was do zrobienia, do zaplanowania, do wykonania. Życzę Wam dobrego dnia, pięknego wtorku i całego tygodnia. Widzimy się wieczorkiem. No i oczywiście, czy my się widzimy za tydzień? Tak, widzimy się. To nie w tym miesiącu, wszystko mi się myli. Słuchajcie, mamy tak dużo jakichś szkoleń, warsztatów, spotkań, że mi się już wrzesień z październikiem myli. Także kalendarz to złoto. Widzimy się oczywiście za tydzień. Widzimy się jeszcze przez jakiś czas. Dobra, lecę robić różne ważne rzeczy. Wy też idźcie robić ważne rzeczy. Pięknego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa, pa.